Przedszkole przy ulicy Mikołajewicza w Rawiczu jest według radnej Beaty Niepiekło-Bąk w tak złym stanie, że nie nadaje się nawet do remontu.
Z naszej kontroli wynika, że nie opłaca się w ogóle remontować tego budynku, no ponieważ mimo iż są łatane dziury, to to wszystko odpada. Wiadomo, że ten budynek nie był budowany po to, aby był przedszkolem, tylko miał być to tymczasowy budynek, tymczasowe miejsce dla przedszkolaków. A najgorsze co jest, to właśnie zaczynają pękać mury.
Komisja Spraw Społecznych, której przewodniczy radna, zwróciła się do burmistrza o wybudowanie nowego przedszkola ze żłobkiem.
Wpadliśmy na taki pomysł, żeby wyjść naprzeciw oczekiwaniom rodziców, ponieważ w naszym mieście, gminie nie ma publicznego żłobka i poprosiliśmy również, jeżeli byłaby taka możliwość wybudowania, to też oddziału żłobkowego, również i przedszkolnego.
Władze miasta dostrzegają problem, jednak budowę nowego przedszkola uzależniają od pozyskania środków zewnętrznych.
Decyzja nasza jest taka, że nie chcemy tam już przeprowadzać jakichś gruntownych remontów czy wykonywania również termomodernizacji, ponieważ ten stan techniczny naprawdę jest bardzo, bardzo kiepski. I jeżeli uda nam się pozyskać jakiekolwiek źródła finansowania zewnętrzne, będziemy starali się wybudować obok tego miejsca nowe przedszkole. Myślimy tutaj o takim jak gdyby centrum żłobkowo-przedszkolnym. Być może też, jeżeli będą programy sugerowały, że są jeszcze inne możliwości, czyli nawet połączenie, integracja z seniorami, jakieś miejsca tam dla seniorów, ażeby można wspólnie zgromadzić tam seniorów, tych najmłodszych naszych w żłobku oraz dzieci w przedszkolu, takie miejsce integracji wspólnej, wielopokoleniowej.